Jak oceniasz obóz w Kleszczowie?
Bardzo ciężki, ale tego są obozy, żeby ciężko trenować, żeby się dobrze przygotować do sezonu.
No na pewno bardzo fajne warunki. Ja jestem tutaj osobiście pierwszy raz. Wcześniej tylko przyjeżdżałem z Arką na takie rozruchy przedmeczowe, jak jechaliśmy w Małopolskę. Bardzo dobre warunki, tylko grać, trenować. Wiadomo, jest to ciężki okres, ponieważ taki musimy odbyć, żeby później to odbiło się w lidze. Dlatego ciężko pracujemy, ale ta ciężka praca musi później efekt mieć.
No, myślę, że na pewno ciężko pracujemy. Trenujemy 2 razy dziennie, więc tak jak to powinno wyglądać, treningi są ciężkie, ale to ma nas przygotować do na pewno ciężkiego sezonu.
Jak wyglądają te treningi?
Co drugi dzień mamy jedne zajęcia na siłowni, dużo pracujemy nad właśnie tymi aspektami siłowymi, wydolnościowymi, trenujemy. Jest dużo treningów biegowych, dużo jednak mimo wszystko jest zajęć z piłką, ponieważ no, trenerzy starają się łączyć właśnie te dwie składowe.
No pierwszy jest trening bardziej taki z piłkami, przeplatany troszeczkę bieganiem bez piłki. Na drugim treningu mamy takie zajęcia typowo takie siłowe i myślę, że te dni, które tutaj spędzimy, przygotują nas bardzo dobrze. Przed nami jeszcze jeden obóz we Wronkach. Tam będzie troszeczkę więcej czasu na taktykę.
Trenujemy dwa razy dziennie, co drugi dzień jest siłownia, jest praca nad tlenem, żeby później była ta wytrzymałość. Dużo, dużo, z czego ja się cieszę, jest właśnie tej pracy tlenowej na zasadzie, że wszystko z piłką, dużo pracy właśnie tej tlenowej w gierkach, w różnych wariantach klepania z piłką, także to dla nas jest fajne, ponieważ można biegać z piłką i robić wytrzymałość tlenową, a nie biegać na przykład wokół boiska.
W środę zagraliście sparing z Rakowem Częstochowa i był remis 0-0.
Nie ma co tutaj teraz patrzeć na wyniki, że to była z drugą ligą Widzew zremisował 0-0, ponieważ my jesteśmy na nieco innym etapie przygotowań. Każdy jest zmęczony, trenujemy już trzeci tydzień. Są bardzo ciężkie treningi, cały czas dwa razy dziennie, także wynik nie jest tutaj najważniejszy. Ważne, że odbyliśmy jakąś jednostkę treningową, każdy wylewał kolejne poty z siebie i o to miałem na celu.
Ciężkie spotkanie, bo graliśmy z drugą ligą, postawili nam bardzo ciężkie warunki. My jesteśmy na takim teraz etapie, że na pewno Jesteśmy troszeczkę, tak powiem, ciężkie mamy treningi i nie było tej świeżości widać. Ale właśnie o to chodzi, że przez to jest ciężka praca na obozie, żeby były ciężkie nogi i żeby później w lidze być bardzo dobrze przygotowanym i złapać ten luz.
Przed wami jeszcze jeden mecz sparingowy z Polonią Bytom. Pewnie mecz też niezwykle ciężki będzie.
No ciężki, bo trenujemy, tak jak powiedziałeś, że dwa razy dziennie dosyć ciężko i na pewno ten mecz też będzie ciężki, ale każdy mecz jest ciężki, każdy sparring i tak samo na treningu trzeba dać siebie 100%, tak samo jak i na meczu.
Tak, w niedzielę zagramy tutaj sparring, jest później jeszcze od nowa <clears throat> i obiad i chyba jeden dzień wolnego, także to będzie taki odpoczynek. No miejmy nadzieję, że do tego meczu też podejdziemy tak troszeczkę lepiej zagramy piłkarsko niż z Rakowem, ale no mówię, no wyniki każdy chce wygrywać, ale no to jest taki etap, że dla nas wynik nie jest aż tak bardzo ważny.
Jak spędzacie czas wolny tutaj?
W zasadzie po każdym treningu idziemy na basen troszeczkę rozluźnić te mięśnie w jacuzzi, w zimnej wodzie. Oprócz tego myślę, że większość z nas spędza czas odpoczywając. Każdy z nas odpoczywa w pokojach. No ja z kolegami młodszymi to w zasadzie korzystamy z komputerów i w ten sposób odpoczywamy.
Widzew jesteście blisko 3 tygodni. Jak się czujesz w drużynie?
Bardzo fajnie jest, super atmosfera, tutaj starsi koledzy dużo, dużo podpowiadają, dużo pomagają. Bardzo miło mnie przyjęli, także za to im dziękuję tutaj i chłopakom, i całemu sztabowi szkoleniowemu.
Dzisiaj nowym zawodnikiem Widzewa został Sebastian Dudek. Pewnie dobra informacja jest dla Widzewa.
Na pewno, na pewno. Bardzo doświadczony zawodnik, także na pewno dużo wniesie do gry. Widać u niego dobre, dobre, dobre przytrzymanie w środku, mądrość i naprawdę bardzo się cieszymy, że Sebastian jest z nami.